Kakao to lekarstwo dla serca? Hmm, takie pierwsze skojarzenie. A może czekolada? Czym jest kakao? Jaka jest ich, jego historia? To jest bardzo ciekawe. Zabieram Ciebie dzisiaj do świata przygotowywania kakao. Talamanka na Kostaryce, blisko Morza Karaibskiego. Bribri właściwie, tak się nazywa ta miejscowość już przy samej Panamie. Zabieram Cię dzisiaj do świata przyrody, świata dżungli, bananów, bananowców, dzikich zwierząt, roślin kolorowych, pięknych ptaków. Kakao. Jedziemy z moją bardzo dobrą znajomą, którą poznałam na Kostaryce, na plantację rodzinną, organiczną, dziką, gdzie ręcznie przygotowywane kakao w formie ceremonialnej będzie bardzo ciekawym doświadczeniem dla mnie. Uprawa kakao, przygotowywanie kakao jest u Indian stosowane od wielu pokoleń. Mówi się o tym, że kakao ma energię kobiecą. Indianie bardzo mocno wierzą w to, że to tylko kobieta może obrabiać kakaowca. Uważają, że cała moc jest właśnie w kakao, kiedy przygotowywane jest przez kobietę. Wypijają czterdzieści filiżanek tygodniowo. Mówiąc przy tym pura vida, czyli czyste życie. Ten zwrot ma rozładować każdą trudną sytuację. Ciekawe, jak Tobie się spodoba ten film. Czy pijesz kakao? Zobaczymy dalej.
Ani, jestem w cudownym miejscu, gdzie właśnie będę miała przygotowane kakao. Kakao z plantacji, która jest bardzo organiczna. Tutaj nie ma absolutnie mowy o tym, że jest jakiekolwiek, e, jakikolwiek chemia czy cokolwiek. To jest wszystko organiczne, wszystko jest robione e, ręcznie. Tutaj w to miejsce przywiozła mnie przecudowna kobieta, którą poznałam tutaj na Kostaryce. Kobieta, która y, opowiada mi i przywiozła mnie tutaj. To jest wspaniała Marlena. Tu, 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 Marlenka, tutaj, pokaż się.
Cześć.
Marlena, może ty powiesz coś więcej na temat tej uprawy kakao albo przygotowywania, nie, uprawy kakao i przygotowania czekolady.
Najważniejszą rzeczą jest o tym, że kakao ma energię kobiecą.
Wow.
Indianie tutejsi wierzą w to, że, że tylko kobieta może dotykać kakao, może obrabiać kakao i najważniejszą ceremonią, jaką mają, jest picie kakao. Właściwie codziennie piją kakao ludzie i uważają, że cała siła, cała moc, która wstępuje w nich, jest wtedy właśnie, jak piją kakao.
Cudownie, wow. Zaraz zobaczymy, jak będzie przygotowywane to kakao. Podgrzane.
Moja miska kakao.
Okay.
Poszło sobie kakao.
O, proszę. To za chwilkę wrócę do Was. Ceremonia kakao. Właśnie w taki sposób przygotowywane jest kakao. Mm, tutaj podchodzi się do tego bardzo rytualnie, bardzo poważnie. Kakao napój bogów. Kakao, które jest tutaj od wieków właściwie towarzyszy. Energia żeńska, bardzo wzmacniająca. Właśnie teraz kakao się praży. Teraz będzie strzelać jak popcorn. Wiki, która jest od pokoleń tutaj już zaangażowana w pracę z kakao. Od babci, prababci. Ma, zobaczcie, jaka jest skupiona bardzo na tym, co robi. Przekazuje Marlenie teraz, aby również swoją żeńską energię mogła przekazać do tej ceremonii. Mówi się o tym, że całym ciałem kobieta pracuje, żeby przekazać tą energię swoją kobiecą, żeńską.
Albo żeby ta kobieta energia wpłynęła.
Tak jest.
Ona pozostała.
Teraz uprażone kakao.
Ale jak pachnie.
Zaraz zobacz, no czuję ten zapach, tak. Mm. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu, ale zapach jest naprawdę przecudowny.
Cudnie.
Przecudowny zapach.
Tak intensywny.
Bardzo wspaniały.
Cudnie.
Tak. Kolejny etap, jak się robi kakao. Zobaczcie, co to za rytuał. Czyli co? Ugniatamy kamieniem.
Esto se llama ¿qué? ¿Qué? ¿Esto? ¿Qué usted hace?
Kakao w wielkim
Esto sí, ¿cómo se llama esto? ¿Qué usted hace? ¿Qué es?
Piedra.
Sí, pero esto, haciendo...
El movimiento.
Ajá. No, sí, el movimiento.
Sí.
Wow. Wow. To jest tylko ręczna praca. Praca, gdzie oddajemy całą swoją energię do tego. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Jest przecudowny, intensywny zapach kakao. Mm, takie zmiażdżone kakao. Zobaczymy, co będzie dalej.
¿Quieres hacer?
O, teraz będzie Marlena. Każda z kobiet, która przygotowuje kakao, właśnie nadaje energię do pracy z tym ugniataniem.
Marlene, ¿usted sabe bailar?
Sí.
Ah, yo no sé bailar.
Vamos a enseñar. <laughs> Teraz ty.
<laughs>
Okay.
Okej. Czyli <laughs> ugniatamy kakao. To nie jest takie proste. To naprawdę trzeba mieć doświadczenie chyba, żeby kakao nie spadło. Ale to jest naprawdę ciężka praca. Rytualna bardzo. Nadaje tej energii.
<laughs> Ahorita te vamos a dar energía.
Chodź, Wiki, do mnie!
<laughs>
Help me, please! Jak mogę, jak mogę zaprosić Wiki, żeby była tu ze mną przy tej produkcji, przy tym ugniataniu, tym wielkim głazem.
No te preocupes.
Ale, ale to jest przepiękna praca. Cholera ciężka. Ale naprawdę coś wspaniałego. Wspaniałego, coś naprawdę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak mi pójdzie z tym kakao. Tylko tutaj już chyba całym ciałem nie trzeba ruszać, tak? A ja całym ciężarem. Help me, Vicky. <laughs> Vicky jest naprawdę cudowna. Ona to potrafi robić najlepiej. Od ilu lat, Vicky, powiesz po całe życie.
Całe, całe życie.
Całe życie.
To jest prawdziwy rytuał boski. Pewnie zaraz będę płakać. <laughs> Już właściwie płaczę, bo już poszła intencja. Wiki w cudowny sposób łączy się z Bogiem tego, tej rośliny, z boskością tej całej rośliny. I zaraz z intencją będziemy robić rytuał kakao. Kakao to jest naprawdę dla nich bardzo, bardzo ważne. Roślina bogów.
No, teraz.
O kurczę. To nie jest. Chciałabym, żeby to było takie proste. Ale teraz właśnie akcja. Mielenie. Ale ładnie pachnie. Przepięknie pachnie. Jest tak. Tutaj wszędzie unosi się zapach kakao. Cała ta podłoga w ogóle jest z kakao. O właśnie. To jest naprawdę piękna, piękna praca właśnie mielenia tego kakao. Czyli teraz jest miazga. Cała miazga. Cała masa. Taka, o, jakie to jest pyszne.
No Marlena tutaj od, e, od, wykonała kawał dobrej roboty.
Ya no tiene, tiene nada.
Ale Wiki kończy swoje dzieło. No Wiki to już po prostu nie, nie wierzę. Idę.
Se acabó.
O, a zrobił mi Marlenko. Masa kakaowa nasmarowana w środku banan z plantacji oczywiście organicznej. I to jest pierwszy etap tego rytuału, tej ceremonii. Będziemy spożywać chyba teraz właśnie to. Zobaczymy, co będzie dalej. No mamy tutaj jedno, drugie, druga część ze skórką ten banan, więc nie wiem, czy ja mam ze skórką go jeść i zaraz się dowiem, co dalej. Nie da się tego smaku z niczym innym porównać. To jest nawet niedobre, nie wyśmienite, tylko nie znam słowa, jak pyszne. To jest naprawdę, tak jak Wiki mówi, że to jest pożywienie Boga i zgadzam się z tym. To jest, dzisiaj usłyszałam przepiękne słowa, pewnie mam rozmazane gdzieś tam oczy, bo po prostu się popłakałam aż, kiedy jest opowieść o tym, jak Bóg daje nam to, co jest y, najpiękniejsze. Na każdym kawałku ziemi, w każdej części ziemi mamy co jeść. Mamy jeść, co nam dał Bóg, czyli rośliny. Rośliny, czyli to ta filozofia, z którą ja się zgadzam bardzo mocno. Jem rośliny i to kakao przygotowane w taki rytualny sposób i ten banan, który tutaj rośnie, to kakao, które rośnie też tutaj, po prostu smakuje przecudownie. Kiedy jeszcze dodana jest do tego energia miłości, to już mamy wszystko, czego nam potrzeba. Gotowana woda z cynamonem. Teraz Wiki daje zmielone kakao. Czy już teraz Wiki nadaje intencję temu? Wiki?
Usted puso.
Dodana gałka muszkatałowa do tego i w odpowiedni sposób przygotowane kakao. Ja nie wiem, kiedy się skończy ten y, kolejny etap, kolejny, kolejny. Coś wspaniałego.
Cuando yo hago cacao, todo esto cacao, la hora que voy a hacer, ¿verdad? La bebida, que salga bien.
Teraz jest czas, żeby nadała swoją intencję.
Uh-huh.
I zawsze prosi, żeby wszystko było dobrze w jej życiu, żeby wszystko szło jak najlepiej.
Teraz przyszedł czas na intencję, która będzie nadana do tego właśnie napoju, który będę spożywać. Każdy nadaje sam intencję dla siebie.
¿Tú quieres hacer? ¿Quieres hacer? Uh-huh.
Wow. Mam dreszcze na całym ciele. To naprawdę jest coś niesamowitego. <laughs> Przepiękny rytuał. Wow. Jestem bardzo wdzięczna za to, że mogę tu być. Niesamowite doznania.
Porque funciona aquí, algo se mueve.
Ajá, sí.
Los días mujeres.
Siempre la diosa del chocolate a estas mujeres.
Mhm. Teraz nadała intencję.
Ajá.
Żeby Bóg nadał specjalnej mocy temu, temu kakao, które będziemy pić.
Ahora sí vamos a decir salud.
Teraz będziemy sobie. Ok, y ahora se puede, puede decir en bribri.
To ja teraz się rozłączę, bo teraz będzie bardzo ważny, ważny moment naszej intencji.
Betena.
En bribri, pero poco.
Betena.
Betena, pero en bribri algo, una intención.
Uh-huh.
Puede decir oración en, en bribri.
Ah. Gero sibuakie atajipa akimo. Aro truibe ke sibuaje ki akimo truiba.
Beten.
Betena.
Betena.
Nadana intencja. A właśnie teraz udaję się do świątyni. Tutaj jest świątynia, w której będzie moja intencja, którą nadałam do kakao, będzie uruchomiona, zacznie działać Bóg i wszechświat cały razem z moim spożyciem tego kakao. To jest przepiękna świątynia, do której właśnie wow.
Czy już wiecie, czym się różni surowe kakao od tego, które jest nam powszechnie znane? Zwykłe, klasyczne kakao to niestety poddane obróbce, jednocześnie pozbawione wartości zdrowotnych. Więc pamiętajcie o tym, żeby zwrócić uwagę na to, co w składzie kakao się znajduje. Często pojawia się biały cukier, mleko, aromaty. Takich produktów absolutnie nie polecam. Jakie składniki są zawarte w surowym kakao?
Antyoksydanty. Naukowcy potwierdzają, że nawet piętnaście razy więcej antyoksydantów niż czarne jagody. Bogate źródło magnezu, bogate źródło chromu, potasu, man- manganu. Okazuje się, że porcja surowego kakao zawiera więcej cynku niż większość ziaren. Więc, moi drodzy, jedynym słowem kakao pomaga czerpać radość życia. Kawałek dobrze, dobrej czekolady może też być świetnym prezentem dla innych. No dobrze, wróćmy do Europy. Wróćmy do Europy. Więc jakie wartości ma dla Ciebie kakao? Kakao łączy pokolenia. Możesz je przygotować dla dzieci, możesz je przygotować dla wnuków. Napisałam cały artykuł na temat tej przygody z kakao. Zrobiłam mnóstwo notatek, mnóstwo przepisów. Jedynym słowem kakao pomaga czerpać radość życia. Hmm. Nie wiem, czy czytałeś już artykuł, ale zachęcam Cię do tego. Nie wiem, czy zastosowałeś moje przepisy na naleśniki, koktajle, śniadania. Kto wie, gdzie będzie dalsza moja podróż? Obejrzysz? Daj znać.